Masz cerę trądzikową? Te pięć zasad naprawdę robi różnicę i nie musisz wydawać na nich fortuny. Łagodzenie zamiast wysuszenia. Trądzik to stan zapalny, a nie sygnał dla skóry, żeby katować je wysuszającymi tonikami, na przykład z mocnymi kwasami. Im więcej łagodzenia, tym mniej stanów zapalnych. Olejanka rumiana. Zastępuje krem i serum. Łagodzi, regeneruje, eliminuje niedoskonałości i zapobiega powstawaniu nowych. Zadbaj o jelita. Probiotyk to must have. Zdrowa mikroflora jelitowa równa się mniej stanów zapalnych na skórze. Koniec ze szczoteczkami do twarzy i gąbkami do makijażu. Wszystko na twarz nakładaj czystymi dłońmi. Wszelkie pędzle, beauty blendery, gąbeczki tylko roznoszą bakterie i pogarszają stan Twojej skóry. Olejek z drzewa herbacianego to klasyk w pielęgnacji skóry trądzikowej. Zmniejsza stany zapalne i eliminuje niedoskonałości. Skóra trądzikowa nie potrzebuje wojny, potrzebuje wsparcia. Wprowadź te zasady, a zobaczysz, że Twoja pielęgnacja działa dużo skuteczniej.